Cześć, z tej strony Zimny. Dzisiaj mam dla Was powtórkę z 2014 roku, więc naprawdę stary, stary klamot. Bitwa na mapie Lotnisko, ja gram IS-em trzecim. Od razu spójrzcie sobie, jak wyglądał wówczas matchmaking. Jestem na topce 8 tierem i w bitwie są tiery nawet czwarte, więc no taki PZ-38 na pewno ma wesoło, na pewno świetnie się bawi grając taką bitwę. Od razu przepraszam za ten wspaniały zielonym markerem namalowany celownik, natomiast żaden inny nie chciał mi działać. Po prostu to jest stary klient gry i jest jak jest, nic nie jestem w stanie z tym zrobić. Piękna roślinność, piękna mapa, grafika, wszystko wygląda super, ponieważ jest to patch 8.11 wypuszczony, bo będący w użyciu powiedzmy 4 lata przed wprowadzeniem WOTA w HD. Przed WOTem 1.0. Także jak widzicie, woda też jest fajna. Wygląda trochę jak T-1000 z Terminatora dwójki. Odgłosy wystrzałów oczywiście też zupełnie inne. Zero jakiejkolwiek informacji na minimapie. Widzimy tylko ikonki czołgów. Jeśli czołg znika, znika też z minimapy. Stewart odważnie. Kiedyś w modzie były takie rasze po arty. Teraz robią to tylko oczywiście kołowce. Kiedyś to było na porządku dziennym, że lighty sobie robiły wycieczkę po artę i często nawet przeżywały taką akcję. Z tego co pamiętam, meta była taka wtedy, że właśnie bardzo często nie siedzieliśmy na środku w rejonie D6, tak jak dzisiaj. Zresztą w tej bitwie też tam troszeczkę czołgów siedzi. No ale z tego co pamiętam, to bardzo często był push wodą w jedną czy w drugą stronę. Tymczasem zrobiło się nam już z 0 do 4. Nie wiemy, ile mamy strzelone. To była rzecz wtórna wtedy. Kogo interesowało, ile człowiek strzelił w bitwie? Jak byłeś dociekliwy, to sobie sprawdziłeś w szczegółowych wynikach. Mogę sobie dobić o 25, ale po co? 112 więcej damage'u. 0 do 5. No, E25 chyba z auto-aima strzela, albo w ogóle nie celuje. Ja też tutaj popisałem się celnością.
Sklejka, delikatny taran. Strasznie uparty. Nie wiem, czy to jest bug w powtórce, czy IS-3 miał taką depresję. Bo tu jest takie wzniesienie. O, poszło. Jest 2 do 7. Dzisiaj to by było dosłownie odliczanie minuta i po jabłkach. A wtedy proszę bardzo, 112. No fucks given. Siedzę mu na plecach, odwraca lufę <laughs> dopiero jak wyłapał pestkę. Oczywiście się delikatnie sklejam, żeby mu utrudnić przebicie mnie. Strzelił zupełnie nade mną. Jestem sam na tej flance. 112 skończona. Mamy trochę tak zwanych kamperów przy czerwonej linii. Łącznie z jakimś ciężkim czołgiem. Oczywiście nawet nie widzę, jaki to jest czołg. Wyspotował się Su. Celownik ogromny. To jest załoga jakieś 6 perków temu, bo oczywiście tą załogę na pewno w dalszym ciągu mam. I teraz są już wykokszeni goście. No, ale wtedy to w porywach jeden perk. I teraz patrzcie, PZ-38. Wyjeżdża sobie na ISA 3, będę się z nim strzelał, nie? Su sobie po prostu odjeżdża. Stewart też odważnie wychyla się tutaj na mnie. I z drugi na awku. To kiedyś była jeszcze większa plaga niż teraz, z tego co pamiętam. O, był dramat. Zdarzało się, że po 3-4 czołgi w drużynie były na awku. Tymczasem gra nam się troszeczkę wyrównała. Zrobiło się nagle 6 do 7. Ja w dalszym ciągu nie wiem, ile mam damage'u. Zresztą wtedy człowiek rzeczywiście no, niewiele wiedział, mówiąc delikatnie.
Гусеница сбита.
Stewart jest bardzo uparty, żeby mnie tutaj poharatać. Oczywiście mało ma penetracji, żeby mi zrobić cokolwiek.
Гусеница восстановлена, можно ехать.
Możecie sobie pomyśleć, trafię go. O, nawet przebiłem. Możecie sobie myśleć, co za głąb nie naprawia gąsienic. A jak widzicie, <laughs> naprawa gąsienic trwa dłużej niż przeładowanie, więc był dramat. Ale nie wszyscy pewnie pamiętają, wtedy zestaw naprawczy miało się jeden. Nie było czegoś takiego, że apteczka, zestaw naprawczy czy gaśnica, w ogóle konsumy, odnawiały się co 90 sekund. Zostałeś zdetrakowany na początku bitwy, naprawiłeś gąskę i dostałeś potem amoraka, to jeździłeś z rozwalonym magazynem do końca bitwy. Także trzeba było naprawdę, naprawdę zarządzać zasobami. I teraz patrzcie, to był Amorak. Nie było efektu fruwającej wieży. Tak jak wczoraj pokazywałem filmik, w którym Mango wysadził STRV-a, no tutaj mamy tylko ikonkę, że magazyn amunicji eksplodował. Żadnego wizualnego efektu nie ma. A my sobie jedziemy dalej. Naprawiłem gąsienicę i do końca bitwy jestem już bez zestawu naprawczego. Mam uszkodzony zbiornik, także no nie było tak mięciutko jak teraz. Chciałoby się powiedzieć, kurwa, kiedyś to było, nie? KW-1S strzela do mnie i oczywiście bez ruchu czeka. O, strzelałem blindy, zanim to było modne. KW-1S zupełnie nie próbował uciekać. Su się odbija. Ja oczywiście go przybijam, no bo jaki problem? To nie jest jakiś twardy czołg, zresztą jest tier niżej. A co do KW-1S wtedy, nie wiem czy pamiętacie, ale na szóstym tierze to był mocarny czołg. On ładował bardzo długo, ale walił po 400. Był na szóstym tierze. Mówiło się KW-1 Sport nawet. Tymczasem kończymy Su-152, mamy już 6 fragów, czyli jest specjalista. Zrobiło się 12 do 10. I teraz przyspieszę tą powtórkę, ponieważ czas przeładowania FV 304, czyli popularnie nazwanego kopytkiem, jest krótszy niż czas, w jakim ja naprawiam gąsienicę. Więc tak naprawdę sobie tutaj chwilę postoję, gość mnie doi. Ja się zaczynam już irytować, bo mam cały team tak naprawdę przy czerwonej linii, a no Archer centralnie bezkarnie mnie wali teraz. Może przyjechać po mnie Tiger, RHM, jestem zupełnie bezbronny. Stoję jak ten mouse na środku Karelii i nie mogę nic zrobić. Oczywiście kopytko nie ma jakiegoś potężnego działa, ale jak widzicie już zostało mi niecałe 400 HP, więc on teoretycznie może mnie zdoić. Mi tam się już jakiś capslock załączył, <laughs> więc irytacja pełna. Jak na moje ówczesne możliwości to chyba bitwa życia. Strong English też w połączeniu z capslockiem. Wybaczcie, ale to było dawno, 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 dawno temu. Tymczasem jadę zrobić presję kapa. Zrobiło się 13 do 11. Mam świadomość, że jestem sam i nikt mi nie pomoże, więc to też jakby dopełnia skali irytacji. Chociaż z drugiej strony dzięki takim sytuacjom jesteśmy w stanie zrobić jakiś przyjemny wynik. Wjeżdżam na kapa, liczę, że ktoś tutaj przyjedzie. Został Tiger 2 i oczywiście kopytko, które nas tak trollowało przez przynajmniej jakiś tam fragment bitwy. Wjeżdżam na kapa, ustawiam się przodem do tej strony, z której spodziewam się gości. No i czekamy.
Jak widzicie, nie ma nawet wskaźnika, ile czasu trwa kapowanie bazy. Nie widzimy nic. Tak naprawdę w bitwie nie mieliśmy żadnych informacji. Wszystkiego dowiadywaliśmy się z ekranów końcowych. Nie wiem, ile mam damage'u, ile asysty. Kopytko wyjeżdża, wypłaca mi snapa. Odpłaca mu się tym samym, oczywiście w starciu z IS-em trzecim face to face nie miał żadnych szans. Mam 7 fragów. Nasz Chiri się ruszył. Fałka dalej sobie odpoczywa gdzieś tam przy hangarach. No i czekam. O, jak widzicie, IS-6 wyśmiewa artylerię, ponieważ wtedy było też tak, że można było się komunikować, powiedzmy, z drużyną przeciwną, co kończyło się głównie wyzwiskami, dlatego tej funkcji, tej opcji już jakby nie ma. Zupełnie została przez Wargaming zlikwidowana. Tiger 2, taktyczne objechanie. Skoro FO przyjechał z jednej strony, Tiger przyjechał z drugiej, natomiast stwierdził, że groźniejszym przeciwnikiem będzie Chiri, więc ja gnam na złamanie karku i zabezpieczam sobie Radleya Watersa. Koniec bitwy i zobaczmy, jak to wyglądało na papierze. I mamy wyniki tej bitwy. Oczywiście as pancerny, medal Radleya Watersa, chyba mój pierwszy. Stalowa ściana, specjalista, duży kaliber. Duży kaliber to też jest medal, który wprowadzono chyba jakoś mniej więcej w tamtym czasie. Ponieważ ja zaczynałem grać w 2012 roku i tego medalu jeszcze nie było. On został wprowadzony właśnie chyba mniej więcej wtedy. 8 fragów, 362 asysty, wykryłem 4 pojazdy i strzeliłem 5000 damage'u. To jak na moje ówczesne umiejętności to było naprawdę coś. Zresztą teraz to by było chyba coś, a wtedy no to naprawdę to była chyba bitwa życia dla mnie. No i tabelka drużynowa, oczywiście pierwszy exp, 1609 bazowego expa, to też raczej bardzo przyzwoicie. Tygrys strzelił 2600, T34 2100, RHM 2000, więc oni coś tam porobili. U nas 8-8 jak Tiger też nastrzelał prawie dwójkę, wtedy to też było zupełnie co innego niż teraz. Podobnie jak KW4. Wtedy przebicie KW4 to, no wiadomo, gold się tak nie sypał, skill był inny, no zupełnie inne czasy. Naprawdę zupełnie, zupełnie, zupełnie inne czasy. To cofnęliśmy się 3 epoki wstecz, mi się wydaje. Oddałem 19 strzałów, 17 trafiłem i wszystkie z penetracją. No żaden wyczyn na ósmych tierach i poniżej, wręcz do czwartych. Więc ten matchmaking też był śmieszny. No ale jednak żadnego golda nie było. Ja nie wiem, po 2, 3 latach grania w WOTA dopiero na niektórych czołgach zacząłem trochę golda wozić. Zresztą teraz też raczej tego unikam. Otrzymałem 34 trafienia, 23 z penetracją, 11 bez penetracji. Tutaj kopytko miał swój przemożny udział. 4 hity dostałem splashem i zarobiłem 43,5 tysiąca na czysto. To w sumie teraz się tyle zarabia premkami. Więc nie wiem, czy Wargaming czegoś tam nie majstrował przy zarobkach czołgów premium. A może więcej po prostu golda lata i więcej gramy na bogato z dużymi zestawami i tak dalej. Bitwa trwała 11 minut. To też teraz raczej jest rzadkością. Wtedy się zdarzało częściej. No i tak jak mówiłem, patch 8.11, 6 kwietnia 2014. Także stare dobre czasy, ale też dobrze, że już nie wrócą. Ja tymczasem bardzo dziękuję. Zapraszam na Twitcha, zapraszam na YouTube'a. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.